Siema, z tej strony RomTeam i to jest kolejny odcinek na tym kanale RomTeam FIFA. Ym, no to będzie zdecydowanie trudny odcinek, to będzie e, trudny odcinek. Przede wszystkim fajnie by było znaleźć e, bramkarza, następcę tutaj Cillessena, ale no zdecydowanie najważniejszy będzie w tym odcinku dwumecz z Juventusem. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji e, pod tym filmem i pod tym kanałem. E, Dobra, sprawdźmy najpierw nasz kalendarz. Co czeka nas po Juventusie? Real Betis. Zdecydowanie nie jest to takie łatwe starcie, jednak no trzeba oddać, że jesteśmy lepsi tutaj zdecydowanie od Realu Betis. Potem Deportivo Alaves to, to jest drużyna, z którą powinniśmy sobie akurat poradzić. Rewans z Juventusem będzie bardzo trudny. Levante, no i patrzcie, dwie słabe ekipy na nas czekają po, po, w tym jednym małym okresie. Najpierw Juventus w Lidze Mistrzów i Real Madryt. Oczywiście to już jest liga. No więc nie będzie łatwo teraz. Potem jest przerwa reprezentacyjna, to akurat nas nie interesuje za bardzo. Ale dobra, na pewno ten, tego meczu nie odpuszczę i nie odpuszczę go o tyle, że na pewno zagram go fizycznie. Ale najpierw weźmy udział w konferencji, porozmawiajmy tutaj z mediami. Musimy mocno wbić morale, musimy być ostrożni, no bo to jest akurat prawda. Istnieje taka możliwość, no bo zdecydowanie tutaj to Juventus jest faworytem. Tego akurat nie rozumiem, bo gramy całkiem nieźle. I ja dam, że nie mam wytłumaczenia. No, tego akurat pytania nie zrozumiałem, bo gramy zdecydowanie do, dobrą piłkę jak na razie. No i teraz mecz z Juventusem, więc... E, e, o kurczę, to jest ten stresik, nie? E, teraz gramy na wyjeździe, rozumiem, więc... E, czyli World Stadium, tak jest, gramy na wyjeździe. E, no na wyjeździe jest najważniejsze, żeby te brameczki strzelać, nie? E, na, e, na, e, u siebie e, za to najważniejsze jest e, te, te bramki, mm, tych bramek nie, nie, nie tracić, prawda?
Tutaj mamy trening i już właśnie teraz um, mamy Ligę Mistrzów. Tutaj nie będę pomijał, żeby wyglądała jak w telewizji i już za chwilę y, y, widzimy się na murawie. Jest. Rozgrzewa się Michael. No i, no i mamy tą słynną kaszaneczkę. To pomijmy, to pomijmy, to pomijmy. Nie chcę znać składu Juventusu, aczkolwiek będzie on mocniejszy od naszego. Taka jest y, smutna prawda. De Ligt, Ramsey, Ramsey jest Ba Bardeira. Tego akurat chłopa nie znam. Jest Ronaldo, no oczywiście, no jak. Dobra. I Rabiot, i Ronaldo, i to musi być gol. Nie, jeszcze, jednak jeszcze jest Matip. Klostermana w ogóle mają, to też jest ciekawy transfer, prawda? Klosterman i dobrze, Guedes się przedziera i mamy teraz okazję bramkową, moi drodzy. Guedes i nie, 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 niestety nie siadło. No szkoda, bo to była dogodna sytuacja, żeby tutaj właśnie pokusić się o korzystny wynik dla naszej Walencji. Aleksandro. Aleksandro dobrze się, dobrze zachowuje piłkę. Ramsey, Pjanic. Chłop, którego nie znam, Rabiot. Chłop, którego nie znam, Rabiot. Chłop, którego nie znam, może oddać strzał? Dobrze, mam, jesteśmy tam czujni. Proszę, panie sędzio, to była, to był, to był faul według mnie, zdecydowanie. Dobra, dajmy tego, e, dajmy temu spokój. Parejo, Kondogbia. Ja chciałem zrobić przerzut. O. O, no nie. Aleksandro to jest jednak ta brazylijska siła. Ramsey, Alessandro i jesteśmy tam e, na posterunku jest nasza obrona. Davinson Sanchez, Ferland Mendy. Ferland Mendy to jest Guedes. Guedes, może takie zagranie do Higuaina, niestety um, wiekowy już Argentyńczyk nie, nie, um, nie dostał się do piłki. Higuain, Gomez, Gomez, no i traci piłkę. Um, I będziemy mieć um, rzut z autu.
Kondogbia, ładne zagranie do Parejo. Higuain, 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 Higuain. Podanie, Carvajal i może Gomez. Ajajajaj, dobra. Trochę przesadził z tą główką nasz Ur... Skąd jest Gomez? To jest pytanie. Chyba z Urugwaju. Urugwajski napastnik troszkę przesadził tutaj um, z finezją tego zagrania, ale um, mamy tutaj jeszcze kilka dobrych e, argumentów, żeby pokusić się, no nie o trzy punkty, bo to jest faza pucharowa, prawda, ale e, o zwycięstwo na wyjeździe, no be, e, e, o zwycięstwo, aczkolwiek będzie trudno. No nie, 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 nie. Chciałem, zobaczcie, chciałem zagrać do Michaela na lewą stronę, to totalnie zepsułem sytuację. Aleksandro Chiellini, on jeszcze gra na środku. To jest ciekawe, ja myślałem, że Chielliniego albo sprzedali, albo tutaj już go rzeczywiście do składu się nie łapie, bo to jest no jednak trzydziestosiedmiolatek czy sześcio, no więc no z tym wiekiem trudno jest złapać się do składu, chyba że jesteś Cristiano lub Leo, nie? To, to trochę łatwiej, nie? Oraz świetne podanie do Michaela. I uwaga, Ojar, Ojarzabal. No i łapie tą piłkę yy, Szczęsny. Klosterman. Pjanic. Próbuje się zamykać Rabio, próbuje zamykać e, Rabiota, słuchajcie, bo to jest zawodnik, który w tym meczu już kilka yy, wykreował sytuacji przeciwko nam. Ojeju, dobra, nie wyszło to poda... Gdzie, gdzieś tam to, to nie o to podanie mi chodziło, wyszło nawet nie bez dramatu, ale no piłkę straciliśmy, straciliśmy, więc no tak, tak, tak średnio. Barcelona wygrywa dwa zero z R B Lipskiem, to jest yy, ciekawe, aczkolwiek no Barca tutaj zdecydowanie jest lepszą drużyną. Hwang Hee-chan, dobra, ty wejdź sobie byku na boisko i damy szansę Zaniolo, dlaczego nie? Dobra, yy, więc mamy dwie zmiany wykonane tutaj podczas przerwy. Gramy i gramy ten, mm, tą pierwszą ósmą fin-, tą pierwszą poło-, drugą połowę, jeju, drugą połowę pierwszej ósmej finału. Mm, jest tam Guedes, szczelnie blokuje i ma, mamy piłkę teraz, błąd po stronie Juve. Gomez, on chyba był tam na spalonym, ale dobra, nieważne. Ym, I tak piłka do niego nie trafiła. I Ramsey, tylko którego nie znam. Ronaldo, no ładnie.
I Sanchez. Nie, chciałem zagrać fajną prostopadłą za plecy obrońców. No właśnie, trzeba dać wytyczne, wytyczne naszym zawodnikom, bo to jest dramat. Yy, oni nie, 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 absolutnie nie. Oni tutaj mają wybiegać za plecy obrońców. O, dokładnie. Tak samo jak ty, Chwang. Ty masz wybiegać za plecy obrońców. Tak jest, proszę bardzo. Więc tak to możemy y, zacząć wznowić y, drugą połowę tego spotkania. Ronaldo, C R siedem na skrzydle, czujnie Cillessen. Aleksandro. Okej, ładnie, ładnie klepią. I... Dobra, przestanę mówić typ, którego nie znam, po prostu Mateusz Bardeira, tak chyba on się nazywa, czy, czy inaczej, ale yy, dobra, daj yy, spokojnie. Guedes, Gomez, Hwang Hee-chan, Hwang Hee-chan, dobrze podanie do Gomeza, Hwang Hee-chan! Ajajaj, no to była sytuacja zdecydowanie, w której yy, powinna paść bramka, jednak Wojciech Szczęsny popisał się doskonał, doskonałym, doskonałymi umiejętnościami. Maksymilian Gomez. I to był, proszę, proszę pana sędzio, to był faul, no i taki no porządny faul, no więc no zdecydowanie tutaj absolutnie powinna być jedenastka. To był porządny faul w polu karnym, jednak sędzia oczywiście po stronie komputera. I Sanchez daje Parejo. Podanie tutaj Gomez. Gomez, świetny, świetny tutaj biegnie. Dobra, tam, tam był spalony, więc do przodu do Hwang Hee-chana nie podałem. Teraz Gomez, Gomez, Gomez. Nie, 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 nie. Dobra, cofaj, cofamy. To jest się gęsto zrobiło w polu karnym, ale się Juve wraca. Powiem, Oyarzabal. Dobra. Ej, to, o nie, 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 nie. Tak to się, proszę Państwa, nie bawimy. Mamy rzut karny. Czy to będzie czerwona kartka? No to jest możliwy scenariusz? Nie, niestety, to jest żółta kartka. Ym, dobra, teraz stoimy przed jedenastką, którą absolutnie trzeba wykorzystać. Tutaj nie ma jakby rozmowy absolutnie. Parejo, no nie. Ja byłem pewny, że to było. No to było absolutnie... Trzeba zrobić zmianę, trzeba zdjąć Oyarzabala. No ale no, to był absolutnie karny do strzelania. No. Szkoda, szkoda, ale dobra. Teraz Zaniolo, mamy szansę to yy, wyrównać nasze błędy.
To jest dobre podanie Hwang Hee-chan, to będzie spalony, tak jest? Nie! Proszę Państwa, mamy bramkę, jest to jeden do zera dla naszej drużyny na wyjeździe z Juventusem. Mamy to, moi drodzy. Hwang Hee-chan. Koreańczyk daje nam tutaj prowadzenie. Świetnie um, się ułożyło, że akurat tutaj nie ma spalony. Ja, ja jestem pewny, że tu gdyby sędziowie dali oko, to rzeczywiście byłby offside. Jednak e, najważniejsze jest to, że zdobyliśmy właśnie bramkę. A tutaj co się stało? Tutaj no, kto? Ronaldo faulował? Co? Dobra, żółta karta, dobra. Akcept, akcept. Dobra. I Mendy. Sanchez, dobra. Jak na razie mecz przebiega po naszej myśli. No wiecie, bo ja, no bo wiecie, nie? Jak przegrałem najpierw, naj, jak najpierw przegrałem z Atletico trzy zero, potem przegraliśmy trzy zero z, z Barceloną. No to z Juventusem liczyłem na pogrom, nie? A no tutaj yy, my zaczynamy troszkę dyktować warunki. Dybala, no nie, niestety. Mm, na szczęście, nie niestety, na szczęście dobiegł, yy, nie dobiegł do tej piłki Argentyńczyk. No i Aleksander, no to jest świetny, yy, to jest świetny zawodnik. Sam, sam bym takiego chciał, chociaż Mendy ostatnio spisuje się nawet nieźle. Dobrze, że ta piłka tam nie doszła do Ronaldo, bo byłoby naprawdę groźnie. Aleksandro przecina niestety to podanie. Ramsey. No Aleksandro widać, że jest zdecydowanie w wyśmienitej formie tutaj. To nie ulega żadnych wątpliwości. Zaniolo. Zaniolo, świetny zwód. Maximiliano Gomez. Zaniolo fines... Ojej. Ojej, ojej. Dobra. Koniec tego spotkania. Wygrywamy jeden zero z Juventusem, więc no absolutnie się świetnie, świetnie się spisali nasi piłkarze. No jestem zadowolony, co tu więcej mówić z, z tego wyniku. jeden zero z Juventusem, tego nie mało kto by się spodziewał. Z tego powodu weźmie udział w, konferen- w, w, w wywiadzie pomeczowym. Chciałbym mocno wychwalić naszych zawodników, bo jednak tutaj, co jak co, ale w tym meczu się spisali, prawda? Zobaczmy. Hmm, wcześniej by powiedzieć, ja tak powiem, bo no jeszcze no, jednak Juventus będzie w stanie moim zdaniem jeszcze obrócić losy tego dwumeczu. Miejmy nadzieję, że tak nie, nie się nie stanie, jednak to no jest więcej niż realne, prawda? Mamy Okej, dobra, mamy tutaj e, punkty e, specjalne Xbox, więc, e, więc fajnie. E, I tak, e, do niczego się nie przydaje, jednak no, dobrze, ja się tam cieszę. Mm. Tutaj będą ważniejsze mecze, aczkolwiek nie wiem, czy ty zagrasz, czy nie. Zobaczmy sobie na naszych juniorów. Franco Gomez, no dla ciebie tu nie ma miejsca. Carlsen, za to ty, mój drogi, wyglądasz mm, całkiem nieźle. Tak samo jak Sergio Mendes. No i cały czas i Zając sobie dobrze znany nam Wiktor Zając. Um, <clears throat> mamy cel zakwalifikować się do UEFA Champions League. Jesteśmy jak na razie <clears throat> w tym niebieskim obwodzie, więc e, fantastycznie. E, tak, co jest, nas czeka po Realu Betis? Przerwa. I po Alaves też przerwa, czyli możemy teraz wychodzić naj, najlepszymi składami na Betis i Alaves. E, będziemy musieli trochę porobkować w meczu z Levante. No i zdecydowanie najmocniejszym składem na Juventus, na rewanż. Chociaż nie wiem, czy nie, nie, nie przesymuluję te, tego, tego drugiego spotkania. On się, dobra, średnio sobie radzisz, tak? Powiedzmy Matipowi, żeby, żeby mu było miło. Trzy punkty do Realu Madryt. Moi drodzy, ja teraz patrzę, kto jest za nami, bo tutaj celem jest zdecydowanie UEFA, UEFA Champions League, a nie podium, a jak się uda, no to będzie, będzie duże osiągnięcie, prawda, dla naszego klubu. Dobra, Alaves, tutaj też wychodzimy najmocniejszą drużyną. Kuklę ofertę. Ja tutaj nie widziałem żadnej oferty, muszę przyznać. Um, Okej, dobra. I tak, Kuklena nie chciałem za bardzo sprzedawać, bo to jest e, fajny grajek, mówię wam. Um, fajna zapcha dziura, jeśli... No ja go polecam do kariery, bo to jest fajny rezerwowy, a z Alaves, no to tutaj powinno być łatwo. No jest... No jest łatwo, no. Hwang Hee-chan, no odpalił się chłop, odpalił chłop yy, armatę, <clears throat> więc no zdecydowanie tutaj... Jeju, ja skasowałem ten raport, prawda? Jestem dzbanem. No dzbany.
To chyba wystarczy wejść tu, nie? Tak. Dobra. E, Tyler Robert na patrzę. Osimhen, no to jest fajny zawodnik. Dobra, zaobserwujemy sobie to. Skąd, skąd są te raporty? Będziecie się pewnie pytać. To są raporty, które dałem jeszcze przed, przed odcinkiem. E, no o takie skautowanie. Po prostu. E, nie najgorsi są ci zawodnicy. Manaj, Guevara, dobra. Więc e, to mamy. I... Mm, e, Okej, już osiem, e, osiemnaście minut już minęło, czy dziewiętnaście, więc e, dosyć długo. Nie spodziewałem się e, tak, e, takiego obrotu spraw, bo trochę szybko nam przeminął ten odcinek. No, spra-, sprawcą... E, nie, chwila. Przeminął ten odcinek, nieprawda, bo tu jeszcze e, trochę odcinka przed nami, ale e, no zdecydowanie mm, zdecydowanie, zdecydowanie sprawcą, e, że odcinek był tak krótki, no jest na pewno spotkanie, aha, okay. E, jest na pewno spotkanie z Juventusem, a jesteśmy na dobrej drodze. Morente, mm, no dobra, nie najgorzej, ale ten grał, ja wam powiem, że on wygląda nieźle. Samo jak Pedri, ale Pedri no to już jest zawodnik wyższej klasy. Zobaczmy, spróbuj. A, na wypożyczenie niestety. Niestety na wypożyczenie, ale o kurczę, no to jest ciekawy zawodnik do podpisania, moi drodzy, więc... No ale przecież on ma cztery miesiące kontraktu, halo. Moi drodzy, no to jest nie do pomyślenia. Nie, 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 chwila. Cztery miesiące, cztery miesiące kontraktu, to my go powinniśmy już mógł podpisać na luzie. No dobra, trudno. Mi, milion ja zapłacę, bo to jest ciekawy zawodnik, młody. Zobaczmy, zobaczmy tego Lopeza, porozmawiajmy z nim. siedemnaście lat on ma i dos, bar, nie dosyć, bardzo wysoką ocenę ogólną, więc tu, tutaj to mi się podoba. Mamy mało, żeby mu dać, ale mówmy się, że dużo on na pewno nie będzie chciał. Miejmy nadzieję. To właśnie bez klauzuli. Bez, bez klauzuli. Zdecydowanie. Ja się... Ojeju! Ej, no to teraz tak mnie pojechał chłop. On chce... Zobaczmy, czy się tak... Co?
Tak mało? To dobrze bardzo. Zobaczmy, czy na takie coś się zgodzi. To będzie w ogóle... Ja! Zobaczmy, zobaczmy, moi drodzy, czy się zgodzi na takie coś. Nie, jak on się na to zgodzi. A jakbyś... Ale to jest tak mało za tak dobrego, utalentowanego zawodnika, że ja dziękuję, nie? No musicie przyznać, widzowie, no to jest... No nie, czterysta dwadzieścia... Nie, no to... To jest, moi drodzy, rzecz... Nie, no to jest piękne. Tak mało chłopcy zarabiać. Proszę, że sobie, czy komuś się tutaj nie kończy, bo konkret, ko-, kontrakt ewentualnie do podpisania zawodnik. Stones. No Neres to jest fajny zawodnik. Eee... Aha, pożyczony. Kurczę, szkoda. Memphis to jest też fajny zawodnik. Kariery. Voland. No, Jan Fietart to jest fajny zawodnik. Eee, on już raz, raz nie chciał do nas zostać wypożyczony, prawda? Bo wątpię, żeby teraz to się zmieniło. No ten Grau jest fajny, jest do nas wypożyczony. Dobra. Ale i co to się ogólnie stało, że Wiktor Osimhen stoi nam... Co? Dobra, gra się chyba zbagowała. Co jest? Gościu! Co tu się stało z tym Osimhen? No, lepiej. Jeju! Ej, to jest takie co... Okej, dobra, się cieszę. Tutaj Pedri. I zobaczmy, co miesięczny raport zwiadowczy. Nie. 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 Więc tutaj zawodników ciekawych nie było. No zobaczmy sobie. Nie. Nie. O, no to jest zawodnik wyższej klasy, nie? I nie. I jeszcze jeden. Tutaj nie. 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 Dobra. Eee, Okej, tutaj e, Związek Piłkarski Piłki Nożnej Anglii, Ang-, Anglii, no tutaj nas tutaj e, zagania do wybrania listy, no to powołajmy tych zawodników. Nie, zgłoś skład. I mamy zrobione. Okej, więc go. E, bez konferencji, moi drodzy, z Levante to powinno być. Nie, nie, nie! O kurczę. Bo po, za chwilę mamy mecz z Juventusem, zapomniałem zrotować skład, ale moi drodzy, tak czy siak z Juventusem mam nadzieję, że wyjdziemy najmocniejszą drużyną, bo Te oferty mnie, szczerze przyznam, nie interesują w ogóle. Um, Okej, no i ja przecież zgłosiłem skład. Hej. Um, jesteśmy trochę podmęczeni. Mam nadzieję, że to nie... Na pewno weźmiemy udział w konferencji. To nie ulega, to nie ulega żadnej wątpliwości. Moi drodzy, przy, zaryzykujemy. Mm, zaryzykujemy, przesymulujmy to, to spotkanie. Um, zobaczmy. Zobaczmy, czy, <clears throat> czy w tym spotkaniu uda nam się korzystny rezultat utrzymać. Juventus tutaj przy ewentualnym wyniku, no jakby to było w ogóle zremisowanie. Uwaga, jesteśmy gotowi? trzy, dwa, jeden i go. I uwaga. I to są te pre-, to jest ta presja. O, no i jeden zero. Przegrywamy z Juventusem po dogrywce, po karnych. Niestety musimy obejść się smakiem. No to tutaj wnioskuję, że symulowanie meczów nie ma sensu przy tych ważniejszych starciach. No szkoda, straszna szkoda, że odpadamy z Ligi Mistrzów w taki sposób. No to, no to naprawdę nie, nie fajnie, nie fajnie. Nie fajnie to jest, że tutaj mm, tak nas posądziła um, i tak nas posądziło E A Sports jako, e, jako słabszą drużynę. No dobra, zdarza się, e, prze, przeżyjemy zwycięstwo w Lidze Mistrzów to nie wszystko, została nam jeszcze liga i na niej się, moi drodzy, teraz e, dam e, całe siły e, skupiamy. Arp jak najbardziej, bardzo bym chciał, chciał go wypożyczyć. Sam Arp chyba nie chce, bo już kilka razy była, ale ja wam powiem, że ten Brais Méndez wygląda no obiecująco, jak na zawodnika rzeczywiście fajnego. Chciałbym zobaczyć sobie, czy w tym odcinku już raczej na pewno nie skończymy sezonu. Kwiecień, kwiecień, maj i czerwiec. No to w następnym odcinku najprawdopodobniej e, zakończymy sezon. E, a tutaj no Real. Ale jakim składem wyjdzie ten Real i czy ten Real strzeli nam więcej niż pięć goli, bo to pra- bardzo prawdopodobne, przekonacie się już w następnym odcinku.